Cześć kochani, z tej strony SylwiaTestuje, witajcie tym razem w świecie Toca Boca World. Czas, moi drodzy, na wakacje. Wakacje z zupełnie nowym dodatkiem, na który bardzo, ale to bardzo czekam. Jak widzicie, mamy tutaj pokazany trailer, są to wyjątkowe wakacje na takim wybrzeżu nad morzem z Toca Boca. Wszystko jest przepiękne, domyślam się, że będzie tutaj nowy domek, nowe gadżety, zupełnie nowe ubrania, no ale najbardziej się cieszę z tego nowego miejsca. Dajcie mi znać, który z tych nakryć głowy podoba Wam się bardziej, bo moim zdaniem zdecydowanie, dokładnie, ten kapelusik. Nie mogę się już doczekać tych romantycznych spotkań w łódce, pływaniem z ukochanym. A teraz dajcie mi znać, która z tych postaci bardziej Wam się podoba. Ta dziewczyna z takimi kwiatkami, czy też może krab, bo moim zdaniem zdecydowanie lepsza jest ta dziewczyna. O wow! I jeszcze mamy tutaj kocyki piknikowe, niebieski oraz żółty. Ja zdecydowanie bardziej wolę ten żółty. Już nie mogę się doczekać tego dodatku, ale skoro już jesteśmy w świecie Toca Boca, to zróbmy sobie sami te wakacje, czekając na ten nowy dodatek. Mamy tutaj miejsce idealne, o właśnie tutaj na tej plaży, aby wybudować domek. Co prawda nie będzie to żaden z tych nowych domków, ale wybudujemy sobie idealny domek na plaży, który również był jednym z dodatków, o chyba już z 2 lata temu, a dokładnie chodzi mi o ten domek. Dobra, niech on się buduje, a my spędzimy właśnie tam wakacje. Jest morze, jest piasek, plaża, palmy, no i do tego wszystkiego jeszcze przepiękny domek. Myślę, że dzisiaj kolorem przewodnim może niech będzie kolor zielony, bo ja uwielbiam zielony kolor. No i zobaczcie, ta zielona tapeta w takie rybie łuski jest przepiękna. Tutaj damy taką podłogę w kwiatki, natomiast tutaj damy taką oto zieloną. Podobny kolor spróbujemy dać tutaj. Czy to się uda? A, myślałam, że uda się pomalować jeszcze tutaj te elementy, ale niestety nie, więc muszą tutaj wrócić teraz kwiatki. Od razu dajmy oświetlenie. Myślę, że takie 3 meduzy tutaj zwisające będą pięknie wyglądać. Od razu się zrobiło jaśniej i piękniej. Teraz czas na jakieś mebelki. Mega podobają mi się te poduszki. Chyba te poduszki sobie tutaj rzucimy z jednej i z drugiej strony. Oczywiście musi się tutaj pojawić taka muszelkowa bujawka, więc te meduzy sobie tutaj przesuniemy nieco bardziej w bok. Chociaż przydałyby się tutaj jeszcze jakieś mebelki. Co tutaj będzie pasować? Niestety nie mamy chyba nic takiego idealnie zielonego, więc dajmy sobie o tę tutaj komodę. Ok, Jakiś dywanik? Chyba dywaniku już nie trzeba, ponieważ mamy tutaj rozrzucone te poduszki. Jak widzicie, nie mam tutaj zbyt wielu dodatków, ponieważ cały czas borykam się z tym problemem, że zawiesza mi się gra. Raz się włącza i są wszystkie dodatki, a raz się włącza i po prostu niczego nie ma. Ale spróbujmy zbudować z tego, co ja tutaj mam. Dorzucamy jakieś gadżety. Wiecie co, gdzieś tutaj były takie gadżety w postaci, o właśnie, jakichś muszelek, jakiejś ośmiornicy i to mi się mega podoba. Dobra, tutaj mamy więcej tych rzeczy, więc dorzućmy sobie jeszcze tutaj jakąś taką, o, półeczkę i na tej półeczce ustawimy sobie jeszcze jedną ośmiornicę, dorzucimy taką muszelkę, tutaj wazonik, jeszcze takie mniejsze muszelki z pierścionkami przepięknymi. Dorzućmy sobie jeszcze roślinki, o tutaj i z tej strony. Możemy też coś powiesić na ścianie i dorzucić jeszcze takie kwiatki, o, przepiękne w muszelkach. Takie kwiatki również ustawimy sobie o tutaj, na przykład na środku, tak aby trzy rzeczy pięknie nam się tutaj komponowały. No dajcie znać, czy Wam się podoba, bo moim zdaniem wygląda to po prostu przepięknie. Nie będziemy budować całego domku, od razu Wam to mówię. Tutaj sobie odgrodzimy tę część, która będzie po prostu w naszym domku, która będzie tutaj do tego domku należała. Ustawię sobie tutaj mnóstwo jakichś pięknych roślinek i wiszące, i stojące, które jeszcze tutaj pięknie pasują. O, może coś takiego. I kilka jeszcze takich, o, większych z tej strony. Dorzućmy jeszcze jednego kaktusa tutaj. No i zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Czy potrzebna nam jest tu kanapa? Chyba nie. Bardziej bym chciała, aby tutaj się pojawił jakiś fajny stół z jedzeniem. Więc wybierzmy sobie stół, który będzie najlepiej pasować. Chyba ten przeźroczysty najbardziej mi się podoba. Dorzućmy do niego oczywiście krzesła. Najpierw dorzucę o tutaj takie dwa troszeczkę jakby leżaki. A z tyłu ustawimy jeszcze takie większe. No i teraz czas na jedzenie. Musi być torcik morski. Niech będą tutaj również jakieś lody, taki deser lodowy. Spróbujmy zrobić jakąś sałatkę owocową. Jak to się robiło? Na pewno się brało arbuza i tego arbuza się łączyło z truskawką. A tak, mamy tutaj teraz sałatkę. A drugi można zrobić napój i połączyć to trzeba z limonką. Wygląda to przepięknie. Aby tutaj jeszcze dorzucić fajne rzeczy, to dajmy może jakąś taką skrzynkę. O, taką skrzynię wakacyjną. Mega pięknie to wygląda. Brakuje tylko jeszcze jednej rzeczy, tutaj jakiegoś oświetlenia. Co by tutaj dać? Może po prostu taką lampę w kształcie muszelki. Niech tutaj zwisa. A na stole by się przydało jeszcze coś takiego. O, piękny świecznik, chociaż nie, o, na ten świecznik mam jeszcze inny pomysł. Przepiękny salonik, przepiękna taka weranda, no a teraz czas na plażę.
Plaża, plaża. Dorzućmy sobie jeszcze kilka palemek. Jedne palemki są takie, że rosną na nich kokosy, a drugie palemki są takie inne troszeczkę, takie proste, ale najlepsze jest to, że my możemy te kokosy ściągnąć z tego drzewa. Wystarczy, że jakoś, o, właśnie w ten sposób potrząśniemy i od razu one tutaj nam spadają. Znowu zróbmy sobie tutaj coś fajnego. Otóż chciałabym, aby na tej plaży zrobić taki romantyczny kącik. Wybierzmy sobie stolik, może o ten biały. Dorzućmy teraz krzesła, które będą pasować. Takie dwa fotele. Chciałabym ten kącik, o może jeszcze bardziej tutaj tak przesunąć. W ten sposób. Czy się uda tutaj dać jakieś fajne oświetlenie? Nie wiem, ale chciałabym tutaj dać, o, te świeczki na stole. Ale pięknie to wygląda. Gdzieś tutaj były takie pieńki, to te pieńki też tutaj ustawimy. I na tych pieńkach też postawimy, co by tutaj dać? O, jakieś świeczki. Tutaj mamy takiego wieloryba, a tutaj mamy jeszcze taką muszelkę. Wygląda to przepięknie, czadowo. I jak widzicie, czekając na ten dodatek, możemy stworzyć naprawdę, naprawdę fantastyczne rzeczy. Teraz czas zapalić, o, światło, lampkę i świeczuszki wszystkie zapalić. Wygląda to obłędnie, pięknie. Czy da się radę tutaj zrobić jakieś fajne oświetlenie? Chodziło mi bardziej o jakieś takie zwisające lampeczki a la girlanda. A, da się to powiesić. Okej, czyli mamy to tutaj. Wygląda super. Aby było jeszcze bardziej romantycznie, to ustawimy sobie lampiony, ponieważ jak zgasimy światło, w zasadzie jak zajdzie słońce, to będzie tutaj mega, ale to mega romantycznie. Taką lampkę sobie możemy również powiesić o tutaj, na naszej werandzie. Wygląda czadowo, no tylko nam brakuje tutaj jeszcze jednej rzeczy, prawda? Zastawy jakiejś pięknej na stole. Co my tutaj damy? Na pewno ten talerzyk, na pewno ten talerzyk. To sobie odstawimy tutaj obok i postawimy tutaj taką tacę na samym środku. Jeśli się uda, to jeszcze kubeczki bym chciała, ale z nimi może być problem, bo tutaj nie ma do nich miejsca. Więc takie dwa kieliszki do czegoś romantycznego możemy ustawić tutaj i sobie usiąść na przykład na dywaniku. A czemu nie? To jest naprawdę super pomysł. Tutaj możemy włożyć coś do picia, aby nam się schłodziło. Jakiś przepyszny napój, na przykład o takie coś, czy lepiej to dużego? Chyba lepiej to duże. O, w ten sposób, żeby nam się to pięknie chłodziło. No i teraz czas na jakieś fajne jedzonko. Co my tutaj możemy zrobić tak na szybko? Weźmy sobie kurczaka i połączmy z sałatą. No i mamy to! Przepyszny kurczak. Ależ to czadowo wygląda. Zróbmy jeszcze coś podobnego, na przykład jajka i mięso. A nie, to wygląda mało romantycznie. To weźmy sobie makaron i pomidora. Zrobimy jeszcze spaghetti, drugie danie, które będzie tutaj na samym środku. No i zaczyna to wyglądać przepięknie. Zobaczcie na to.
Zaszło słońce, a to nam się pięknie świeci. Jeszcze zapalimy tutaj te lampiony. A wygląda bardzo, ale to bardzo romantycznie. Natomiast z tej strony zrobimy sobie szaloną strefę. Dajmy tutaj jakieś takie muszelki do pływania. Wyglądają naprawdę super. Mamy tutaj jeszcze jakieś koło do zabawy. Mamy flaminga. Jest jeszcze super fajna deska, tylko ta deska jest chyba bardziej do ozdoby, więc my ją sobie... Chociaż nie, można ją włożyć do wody. Poczekajcie, bo ona mi się tutaj gdzieś przyczepiła. Można ją włożyć do wody? Nie, jest taka pionowa, więc niech ona tutaj zostanie. Gdzieś tutaj były te leżaki. O, tutaj ustawimy sobie jeden leżaczek. Obok dostawimy sobie o drugi. Zaraz tutaj przy tej desce. Po środku dajmy sobie jakiś fajny mały stoliczek. O, może coś takiego. Taki wózeczek i przy tym wózeczku, a w zasadzie na tym wózeczku damy sobie coś do jedzenia, czy też, o, lepiej będzie chyba coś do picia. Więc weźmy sobie jakąś taką lemoniadę, o, coś takiego. I tutaj postawmy jeszcze sobie taki kubeczek, a na dole spróbujmy postawić szklaneczki. Szklaneczki, do których, o właśnie, nalejemy tę przepyszną lemoniadę. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. O, już w ten sposób lemoniada nam się leje do kubeczków. Wygląda to przepięknie. Słuchajcie, plaża jest zrobiona. Tutaj miejsce romantyczne. Mamy miejsce, aby odpocząć, sobie usiąść, no i oczywiście miejsce, aby zjeść spokojnie. Teraz czas na stworzenie postaci. Jestem już w kreatorze, no i zaczynamy. Kogo my tutaj stworzymy? Może najpierw dziewczynę. Dziewczynę zróbmy jakąś taką jasnobrązowe włosy, o, albo coś takiego. Jaką tutaj mamy fajną fryzurkę, która mi się chyba najbardziej podoba. Ta fryzurka jest ładna. Dorzućmy teraz jej jakąś ładną twarz. Po pierwsze, oczy może takie troszeczkę przymknięte, brwi nieco bardziej wyraźne. Minkę dajmy jej jakąś fajną, uśmiechniętą, chociaż tak delikatnie, o, w ten sposób. Koniecznie musi mieć rumieńce, no bo przecież na plaży jest gorąco, więc wybierzmy sobie jakiś taki różowiutki kolor. No i teraz co by tutaj jej ubrać? Myślę, że to jest genialny pomysł, fajnie wygląda. Chyba że po prostu, no dobra, pójdziemy w stroje kąpielowe. Gdzie tutaj są stroje kąpielowe? Poczekajcie. Tutaj są piżamki. O, może w tej sekcji sportowej. Czy tutaj będą stroje kąpielowe? Mamy coś takiego. Strój kąpielowy, który nam tutaj będzie najbardziej pasować. Ten różowy mi się podoba. Wygląda przepięknie. Znajdźmy do tego jeszcze jakieś fajne okulary. Które okulary nam tutaj pasują? Oczywiście, że te. No dobra, a czy będzie pasowała jakaś opaska na głowę?
Chyba to jest fajne, ta zwykła taka opaska, zielona nie, ale ta taka jasna. No dobra, pierwsza postać zrobiona, to teraz zróbmy chłopaka. Poczekajcie, nie, tą postać musimy zrobić nieco wyższą. O, teraz lepiej wygląda. To do tego jeszcze chłopaka. Chłopaka, zróbmy mu nieco jaśniejszy nosek. Oczy zróbmy mu takie większe. Fryzurkę też zróbmy takiego jasnego blondyna. Tylko która fryzurka nam tutaj będzie pasować? Te fryzurki są chyba trochę szalone, nie za bardzo mi się podobają. Tutaj z kolei mamy... Może coś takiego? Nie. O, coś takiego. To mi się podoba chyba najbardziej. Brwi nieco ciemniejsze. Dajmy też lekkie takie rumieńce. Coś takiego, w końcu tak jak wam mówiłam, na plaży jest ciepło. Tylko które tutaj lepiej wyglądają? O, może takie delikatne. No i teraz strój. Przechodzimy tutaj do tych sportowych. Chyba powinien mieć jakieś po prostu kąpielówki. Tak mi się wydaje. Te kąpielówki w paski. Czy też coś takiego. To nie za bardzo już do niego pasuje. Tutaj mamy stroje sportowe. O, tutaj mamy jeszcze jakieś kąpielówki i więcej strojów. Takie nie. No dobra, chyba to zielone mi się podoba najbardziej, ale stwierdziłam, że jej chyba zmienimy ten strój. Skoro motywem przewodnim jest kolor zielony, no to dajmy jej zielony strój, który będzie przepięknie pasować. To mi się chyba podoba najbardziej. No i mamy to! Są nasi bohaterowie. Zobaczcie na to. Mogą sobie usiąść tutaj i spędzić naprawdę romantyczny czas, ale to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest księżyc na niebie. A gdy zaczyna się dzień, mogą sobie usiąść tutaj na leżakach, albo nawet wskoczyć, zobaczcie, poleżeć sobie na tych muszelkach, albo popływać na takim fajnym flamingu. No i oczywiście w środku mamy jeszcze miejsce, aby coś zjeść i odpocząć. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Dajcie znać, czy czekacie na ten nowy wakacyjny dodatek, bo jego na pewno również przetestuję. No ale udowodniłam Wam, że nawet bez tego dodatku można stworzyć naprawdę super wakacje w świecie Toca Boca World. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Do usłyszenia, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!